Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym poradniku na moim kanale, w nowej części w sumie tego poradnika na moim kanale. Dzisiaj sobie przypatrzymy, jak radzić sobie z krycia danej pozycji, a tą pozycją będzie, będą to apsy, tak, czyli apartamenty na B S A, tutaj przy midzie. I właśnie co należy kupować, co należy kupować, gdy gramy pistoletówkę, tak? No to standardowo oczywiście możecie tu kupić decoya bądź nie, ale e, bardziej się opłaca kupić tego decoya, ponieważ można ostraszać, ostraszać przeciwników, jak wiemy, takim e, niespodziewanym granatem, tak, który mamy w dłoni i który poleci właśnie w stronę przeciwnika i może sobie e, na przykład pomyśleć, że to jest flash, tak? No i tutaj właśnie, jak wiemy wszyscy, w pistoletówce można sobie zobaczyć równocześnie mida, jak i drugiego mida, czy nie wbiega nam czasami, tak? I tutaj chodzi o to, że na przykład jak biegniecie z długiej, tak? Na przykład na apsy, to możecie zobaczyć właśnie, czy ktoś jest na rampie, jeśli nie, to na przykład możecie szybko wejść tutaj na apsy, tak? Sobie stanąć i zobaczyć, czy nie biegną czasami drugim środkiem, tak? Lub na przykład usłyszeć, czy nie biegną na przykład drugim środkiem. Na przykład jak będą biec drugim środkiem, to możemy się ustawić przy boilerze, tak? I na przykład tutaj już się strzelając z tymi przeciwnikami z tej strony możecie się ustawić albo tak, na przykład, żeby tylko e, byli widoczni nasi przeciwnicy, przeciwnicy, którzy będą już tutaj wychodzili, tak, z e, schodów, z tej strony i wtedy oni nie zauważą nas tak od razu, a my będziemy szybciej, będziemy mogli ich zauważyć, czyli tak na wysokość głowy. Wtedy możemy się szybko cofnąć, tak pomóc na przykład shortem, jak ktoś będzie też wbiegał, bądź na przykład się też cofnąć możemy już patrząc z B S a tutaj na balkon, tak, czy nie biegają, bądź też możemy równocześnie tutaj sobie skampić, poczekać, aż biegną sobie balkonem, tak, a my w tym czasie będziemy mogli na przykład na szybko też tutaj zrobić plecy i e, powywalać parę przeciwników właśnie, mm, biegnąc na nich e, od pleców. No i tutaj właśnie w tym momencie też możemy sobie pomóc takim decoyem, tak, który na przykład jak będą wbiegać tutaj apsami, to możemy sobie dorzucić decoya, tak, żeby opóźnić ich wejście takie na szybko i szybko możemy wtedy zrotować i kampić już tutaj z B S a, patrząc na balkon. Ale jeśli chodzi też o granie spoilera, to możemy też sobie tutaj wbiegając to, znaczy od boilera, tak jak wbiegając i kryć apsy, to możemy sobie tu wbiec, tak, zobaczyć, czy ktoś nie jest na przykład tutaj przy pokoju pralni, tak, przy pralni, coś tutaj nie kampi, bądź na przykład na moście. Wtedy szybko powiedzieć, że na przykład jest jeden na drugim midzie na moście lub wbiegają też drugim midem, tak, wszyscy, i wtedy możemy się ustawić z tej strony, na przykład takiego decoya rzucić Tak, i na szybko, na krótko zagrać, ale to jest zbyt ryzykowne, ponieważ tutaj będzie naprawdę dużo przeciwników. Na przykład jak się ustawią w linii, to możemy tutaj, jak będą w linii biegać, to możemy też jakiegoś ustrzelić, nawet dwa y, mogą się nam przytrafić fragi, więc na przykład takiego decoya tak rzucamy, cyk, tutaj wychylamy na szybko, bądź na przykład e, rzucamy tego decoya i patrzymy wtedy z tej strony, czy nie biegają, tak? I wtedy na przykład możemy też zagrać bardziej pasywnie niż agresywnie, rzucając decoya, tak, i się cofając szybko i wtedy już tutaj za e, balkonu patrzeć, przy wejściu na balkonie patrzeć, czy tutaj nam wbiegają i też strzelając się, opóźniając, też możemy się cofnąć, jak nie trafimy, tak, na przykład tu, no tu nie bardzo stojąc, ponieważ z shorta możemy dostać, a możemy się cofnąć na przykład z tej strony, tak, patrzeć jednocześnie shorta i tutaj e, skacząc na to barierę i patrząc jednocześnie shorta, jak i balkon, tak, bądź po prostu się wycofujemy już totalnie na pasywnie, że i gramy tutaj z naszym kolegą z pita, tak. Więc e, to było na tyle, jeśli chodzi o tą pistoletówkę. I jeśli chodzi o granie teraz jakimi broniami w rundzie Force bądź właśnie Full, to możemy sobie w rundzie Force, e, znaczy w tej wygranej pistoletówce, jak wygramy pistoletówkę, oczywiście to możemy sobie zagrać albo jakieś shotguny, które są bardzo skuteczne na takie korytarzowe właśnie wejścia. I tutaj polecam e, brać lepiej albo Maga właśnie siedem, bądź też X M K, jeśli nas bardzo stać na to, i lub nowe, tak? Nowa to jest takim, albo też Negewa możemy zakupić, żeby sobie trochę potrolować w takim ciasnym po prostu e, pomieszczeniu możemy po prostu przekryć, tak, daną pozycję w apsach i sobie strzelać właśnie w ten sposób, jak będą nam wbiegać. I nam, możemy naprawdę obić przeciwnika bardzo <laughs> dobrze i zatrzymać też tutaj e, wejście na apsami, tak, na e, balkon do B S A, bądź też na przykład na krótko tutaj pokryć shorta, tak żeby jak najdłużej ich zatrzymać, a w tym czasie nasi, nasi koledzy z drużyny będą mogli zrotować na naszego B S A i tym samym wygrać bardzo łatwo rundę. Ale Negewa to się nie opłaca, to się rzadko używa tego, tej broni, więc ja wam bardziej polecam, jeśli chcecie bardziej agresywnie też zagrać, to właśnie jakiś shotgun Mag siedem jest bardzo dobrą opcją. Jak się tu szybko ustawimy, to naprawdę możemy nawet Ace'a ugrać, tak, strzelając w ten sposób, wychylając. I w ten sposób możemy spokojnie parę fragów zdjąć z tej właśnie broni. No i tutaj możemy właśnie tą broń użyć na takie e, korytarzowe e, wejścia, tak, czyli na przykład tu przy schodach, bądź na przykład się ustawić gdzieś z tej strony, tak, patrzeć, żeby na przykład tu na, nam zraszyła, bo na przykład będą wchodzić żelkami, tak, przez balkon. Tutaj sobie możemy też równie dobrze poradzić. Możemy też na krótko zagrać przy boilerze, tak, na, żeby pomóc z shorta.
Więc ta broń jest naprawdę godna polecenia. Tak samo dobra będzie właśnie yy, nowa. Też się spisuje. Co prawda trochę gorszą celność ma od maga, ale też sobie e, będziemy mogli z taką bronią poradzić. Ale jeśli chodzi też o P M, możemy równie dobrze P M sobie tak przykryć od e, schodów tutaj apsy w ten sposób, tak, w ten sposób. Bądź na przykład też na krótko zagrać, tak. Bardziej też możemy pograć pasywnie, grając od balkoniku, tak, gdy na przykład biegniemy ze strony e, długiej, tak, tutaj przy B S-ie. I wtedy tutaj sobie wskakujemy tak na szybko i patrzymy sobie na przykład apsy z tej strony. Nasłuchujemy, czy ktoś tutaj wbiega, czy nie. Jeśli tak, to pierwszego zdejmujemy, szybko się cofamy, tak. Na przykład możemy też właśnie jakie granaty używać też, bo możemy też te granaty sobie dokupić w rundzie force, czy w rundzie no pół full, tak, czyli że kupujemy P M A bądź właśnie jakieś shotguny, to możemy sobie wykorzystać takie smoki, na przykład kupując smoka plus flesze, e, smoke flash, tak, bądź na przykład smoke e, nade bardziej agresywnie, tak. Czyli na przykład smokujemy to wejście, tak, i możemy na przykład zrobić, że nade'ujemy tam, bo nie będą się spodziewali lecącego nade'a przez smoka, więc tutaj też możemy obić się spokojnie przeciwnika. I możemy też zrobić fajne plecy, na przykład jak tu już nam wbiegają apsami na balkon, tak to możemy sobie ładnie wyjść, wychylić i tutaj też postrzelać się z nimi na, przy takiej osłonie dymnej, tak? Więc tutaj dowolność scenariuszy, jak zagrać taką rundę, jest naprawdę wielka. Możemy też na przykład smoka rzucić w to, no trochę za daleko. Rzucić smoka w to miejsce, tak, i po prostu tu się skampić i poczekać, aż ktoś tutaj na przykład zraszuje, bądź tu, bądź na przykład apsami wyjdzie, tak, to my możemy wtedy wyjść z tej strony i zobaczyć, czy ktoś tutaj biegnie. No i co? No i też możemy zastosować fajną, fajne zaskoczenie, że na przykład rzucamy z prawej, o źle, że rzucamy z prawego, z prawego przycisku myszy smoka, tak, w ten sposób. Na przykład dorzucamy jednego flesza, tak? Na przykład wtedy wbiegamy tutaj i robimy im, kurde, a bo tu jest ten smok, musi się skończyć. Jeszcze raz wam pokażę, o co mi chodzi. Dobra, tam się chyba skończył ten smoke. Tak. No i tak, rzucamy tego smoka, tak. Rzucamy flesza na szybko. Odwracamy się od niego trochę i cyk. Robimy im z tyłka jesień średniowiecza, tak. Tutaj możemy sobie fajnie zaskoczyć przeciwnika. Na przykład też możemy tylko rzucić flesza, tak.
Trochę tutaj właśnie przez smoka przejść i wtedy tych oślepionych możemy tutaj zdjąć, bądź tutaj się ustawić, tak, którzy będą e, cofnięci i potem znowu będą chcieli wejść i nie spodziewają się nas tutaj, że jesteśmy przy tym smoku, tak. Więc tutaj rzucając tego smoka to trochę trzeba poćwiczyć e, w biegu, czyli rzucacie, kurde źle, rzucacie gdzieś trzymając celownik na poziomie tutaj tej podłogi, tej strony. Wtedy on powinien idealnie wlecieć, wtedy szybko flesza dorzucacie, możecie zaskoczyć właśnie przeciwnika w ten sposób. No i e, to było na tyle, jeśli chodzi o granie takie w force. Bardziej agresywnie bądź bardziej pasywnie właśnie z tej strony, że rzucacie smoka takiego. Możecie sobie tutaj popatrzeć też na drugi mid, żeby wam tutaj nie skracali tak od razu. Możecie sobie patrz-, patrzeć, co się dzieje tutaj na moście, bądź na tym, na, na tej pralni, tak? Bądź na przykład wejść tutaj bardziej w głąb i pokryć sobie e, mida, tak? Z drugiego środka tutaj patrząc. No i dowolność po prostu, e, dowolność stylu grania, dowolność scenariuszu jest tutaj e, e, bez problem, bez problemu do e, wybrania, tak? W jakim scenariuszu się najlepiej czujecie, czy bardziej agresywnie, czyli że rzucając tego smoka, tak, cyk, potem szybko chód naciskacie fleszyk, cyk i wtedy wchodzicie, bądź bardziej właśnie granie e, bardziej pasywnie, czyli rzucacie tylko smoka, tak, o, trochę mi poleciał za daleko. O, gdzieś tutaj rzucacie tylko smoka, tak, możecie sobie tutaj zobaczyć na info tylko dałeś, tak, granie na info tych apartamentów. E, skrzynka C T. No i to było na tyle, jeśli chodzi o granie z pozycji boilera w apsach. I teraz jeszcze jeśli chodzi o granie full, no w forcie oczywiście. I jeśli chodzi teraz o granie full, to na przykład jak gracie M K, to polecam wam też się ustawiać e, tu przy wejściu na balkon z M cztery jeden S, ponieważ jest bardzo cenna na takiej odległości. Ale z M cztery A cztery też sobie równie dobrze możemy poradzić, e, sprayując właśnie paru przeciwników, którzy będą się tutaj wysypywać. No i właśnie tutaj jeśli chodzi o granie z granatami, to polecam wam zagrać właśnie takie granaty, które obiją dosyć przeciwników, niżeli będziemy po prostu zatrzymać ich wejście, tak, na B S A apsami. I tutaj należy sobie kupić takie najdy jak granat zapalający, tak, nade normalny i na przykład możecie też fleszyki do, dokupić, tak, żeby opóźniać te wejście. Więc takie combo na pewno jest bardzo dobrą opcją. I możecie też zastosować w ten sposób, że zagracie w ten sposób, że na przykład rzucacie najpierw fleszyki normalnie.
Tak z powietrza, żeby one się odbijały mniej więcej od ściany, żeby was nie oślepiały, czyli celujecie gdzieś tutaj w narożnik tego wejścia, tak? Przy, przy szparze tutaj stoicie i wtedy jak celujecie tutaj na wysokość tego e, daszku, tak? To cofacie się szybko, rzucacie i on wybucha właśnie w ten sposób, że się odbija tylko dwa razy szybko i już wybucha przy schodach, którzy tutaj będą kampić, tak? Możecie też bardziej taki e, normalny fleszyk rzucić, oczywiście bez rozbiegu z tyłu, ale on wtedy wybucha trochę dosyć długo, tak? On się odbija dwa razy i to już przeciwnik na pewno e, będzie mógł wychwycić, szybko się ukryje, tak? Czy to jest taki fleszyk tutaj, jak ktoś by stanął na przykład tutaj, jak się ktoś wychyla, tak, to wtedy leci ten flash i tu szybko wybucha e, im pod nosem, tak? Oczywiście możemy też stanąć z tej strony, tak? Na przykład e, z dwóch przycisków, tak? E, kliknąć e, dwa razy przycisk e, myszy, czyli lewy i prawy i rzucać na przykład e, właśnie w tą stronę, jak widzicie, e, pomiędzy tą tutaj jak jest e, środkowe okno takie, tak? I tu jest tabelka. Celujecie właśnie e, pomiędzy, e, tu jest takie te wejście, e, jest tabelka taka przy wejściu, tak? To wtedy celujecie trochę, trochę nad nią, tak na to tutaj belką wtedy i tak na mniej więcej połowie. Potem rzucacie flesza, szybko, szybko się chowacie, tak, i możecie do takiego przeciwnika w łatwy sposób oślepić. Cyk, nie? Tutaj jest oślepiony wtedy. Albo trochę bardziej to wypracować sobie i na przykład rzucić e, takiego flesza. Hmm, jakie by to po... Nie, w sumie tak najlepiej, nie? Bo on leci tak, że on wybucha nad. O. On nie wybucha tak tutaj, tak z rogu, ponieważ nie ma na tyle miejsca, żeby takiego flesza rzucić. Chociaż może. Nie, prób... nie, nie, nie da rady już. Widzicie, tu już jak dalej, jak dalej tutaj rzucimy, to już się odbije, widzicie? Jak wyżej wrzucimy oczywiście. Czyli ta połowa tej belki, tak? Tutaj e, przy tym okienku i właśnie przy tym, e, przy tej belce wejścia, tak? E, celujemy. No i właśnie wtedy on wybucha. Możemy też sobie fajnie szybko skrócić, tak? Na przykład, że was nie oślepi, a oślepi ich. I szybko możemy, wracając, jak już oni będą oślepieni, to tutaj powyjmować tych przeciwników. Ale też musimy, musimy uważać, że e, może nam wychylić przeciwnik, tak? Gdy na przykład będzie leciał ten flash, to oni nie usłyszą tego flasha, że leci i mogą na przykład wychylić na nas i my wtedy jesteśmy trochę w dupie, tak? Więc musimy też być gotowi tutaj celując. I też szybko jak już wybuchnie flash, a przeciwnik nie wychyla, to wtedy w tym momencie wychylić i zdobyć takiego fajnego fraga, tak?
Bądź też możemy zagrać fajnie kombinacyjnie na przykład z gościem, który kryje pita, to nam dorzuca tutaj flesza, cyk, a my się odwracamy od niego w ten sposób, tak, cyk, i wtedy tutaj wychylamy z magiem i zdejmujemy tego przeciwnika, który tutaj dostaje flesza. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o też granaty, które należy... A, jeszcze jeśli chodzi o flesze, to oczywiście powiedziałem. I tutaj jeśli chodzi o palaki, to też właśnie rzucamy takie palaki, żeby opóźnić wejście, tak. Możemy też rzucić właśnie takiego nade'a na szybko, cyk, który się odbija i tam wybucha i, i tutaj jak przeciwnik stoi i patrzy się na schody, tak, z tej strony, to wtedy dostanie takiego nade'a spokojnie. Więc możemy też tego nade'a rzucić jak flesza, tak, z tej strony, tylko trochę wyżej, bo on jest cięższy oczywiście i on nie zahaczy o tą wyższą belkę, jak tutaj widzicie. Czyli mierzycie gdzieś na wysokość tej belki, jeśli chodzi o nade, i wtedy możecie sobie spokojnie takiego przeciwnika, który tutaj stoi, naprawdę obić sporo, bo ponieważ ten nade się zatrzymuje na poziomie głowy i może naprawdę takiego przeciwnika nawet jednym nade'em ściągnąć. Więc jeśli chodzi o takie granie właśnie na pozycji w apartamentach, na pozycji właśnie przy wejściu na balkon, to właśnie polecam Wam używać palaka, nade'a i dwa flesze, tak? To zawsze się przydaje na... Flesze się też przydają, jak na przykład bardzo często wbijają wam apsami tak agresywnie, to możecie sobie wtedy rzucić takiego flesza, się cofnąć trochę, tak, dorzucić wtedy na przykład palaka i na przykład nade'a jeszcze na e, shorta, żeby pomóc na przykład e, naszemu koledze z drużyny, który stoi w picie, tak. W tym momencie tutaj dostanie na pewno jakiś e, przeciwnik obrażenia, który będzie już pod daszkiem na przykład, tak. Przecież... No, trochę mi nie wyszło. Trochę w lewej, z lewej strony. No i teraz tutaj, który stoi pod daszkiem, dostaje obrażenia. Takie nade na szybko, tak się rzucacie, cyk, cyk. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o używanie też tych granatów właśnie na obronę własnej pozycji, na opóźnianie wejścia psami. Więc tutaj dowolność stylu gry, jaki preferujecie, jest bardzo mało oczywiście z tej pozycji, ale możemy właśnie w apsach kryć na wiele, apsy kryć na wiele sposobów. Czy to właśnie też na full rundach kryć z magiem schodów na blisko, bądź na przykład z M-ką, albo z, też z Negevem możemy się ustawić na, e, grając na full, tak, żeby nie dopuścić tutaj wejścia. Też możemy sobie zagrać z pozycji wejścia na balkon też z Negevem, żeby tutaj oni nie byli w stanie wejść, tak.
W ten sposób. Więc tutaj dowolność rozgrywania e, rundy e, właśnie w apartamentach jest naprawdę dowolny. Tutaj już e, wasze pole do popisu, co będziecie e, chcieli e, zastosować, jaką e, zagrywkę. Ja tylko parę z e, takich różnych e, scenariuszy wam przedstawiłem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten, o ten, o tą pozycję, czyli granie w apartamentach. Więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, lajkujcie, jeśli wam się to podobało, jeśli chcieli, chcielibyście też zostawić e, suba, którzy jesteście nowi na kanale, to bardzo chętnie możecie to zrobić. E, I no i tyle. No i do zobaczenia do następnego. Cześć.